Dzień dobry moi drodzy. Wakacje w pełni, nareszcie doczekaliśmy się przepięknej pogody, przynajmniej w Warszawie. Nie wiem jak w pozostałych miejscach w Polsce, natomiast w Warszawie od kilku dni jest po prostu niesamowity upał. I właśnie ten upał, to słońce, które codziennie nas atakuje wręcz, skłoniło mnie do tego, żeby opowiedzieć Wam troszeczkę, bardzo krótko dzisiaj, o fotowoltaice, dlatego że jest to temat, który też ostatnio coraz częściej się pojawia. Coraz więcej firm leasingowych jest skłonnych, aby tym tematem się zająć. Ja nazywam się Łukasz Kiełek, a na co dzień zajmuję się leasingiem. Zaczynamy. Panele słoneczne. Coraz więcej firm wraca tak naprawdę do finansowania tych przedmiotów. One były jakiś czas temu dosyć łatwe do sfinansowania, dosyć modne. Później nie wiedzieć czemu wiele firm się odwróciło od tego tematu. A teraz mamy, można powiedzieć, powrót. Znowu coraz więcej firm chętnie zaczyna finansować tego typu przedmioty. Problemem potrafią być jedynie takie duże farmy fotowoltaiczne, gdzie jest tam powiedzmy instalacja za dwa, trzy, pięć milionów złotych i tak dalej. To one jeszcze troszeczkę na ten moment są problemem. Nie każdy chce to finansować, natomiast takie mniejsze instalacje gdzieś tam do firmy za powiedzmy sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta tysięcy złotych to są instalacje, które firmy leasingowe coraz chętniej instalują, dlatego że z reguły te instalacje pomagają firmom oszczędzać. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że przykładowo, jeżeli mamy ratę leasingową w wysokości trzech tysięcy złotych, to z reguły jest to korzyść dla firmy. Ona zaczyna zarabiać, dlatego że powiedzmy wydatki na prąd miesięczne wynosiły trzy i pół tysiąca złotych. Także to też warto pokazać, kiedy podchodzi się do finansowania takiego sprzętu, to warto udowodnić to, że ta instalacja w długim okresie po prostu się zwróci, że, że będzie dzięki temu taniej. Na co powinniście zwrócić uwagę przy leasingu operacyjnym, głównie operacyjnym, bo oczywiście o ten leasing najczęściej chodzi, ponieważ tutaj całą ratę można wrzucać jako koszt. Ważne jest to, że takie panele fotowoltaiczne mają amortyzację tylko dziesięć procent, więc pewnie część z Was <laughs> może pamiętać z moich wcześniejszych odcinków, jeżeli dany sprzęt ma amortyzację dziesięć procent, to minimalny okres leasingu, jeżeli ma być to leasing operacyjny, to musi trwać cztery lata i wtedy wykup jest tam w wysokości dwadzieścia jeden procent. Ten wykup można w niektórych firmach rozłożyć na raty. Jeżeli go nie rozłożymy, no to po prostu zostaje taki wysoki wykup na koniec. W przypadku leasingu finansowego i pożyczki oczywiście nie ma to najmniejszego znaczenia. Warto też pamiętać, że przy instalacji fotowoltaicznej jak na ten moment te firmy, z którymi ja współpracuję, wymagają opłaty wstępnej, czyli nie można tego zrobić bez wpłaty wstępnej, gdzie po prostu jakby rata by nam finansowała czy zwracała ten koszt, który ponosimy na prąd. Tutaj coś musimy na początek mieć, te dziesięć procent minimum w tej chwili. To warto mieć na uwadze.
No i to w zasadzie tyle głównego tematu na dzisiaj. Gdyby były pytania, to oczywiście zachęcam do zadawania ich w wiadomościach prywatnych, czy też pod moimi nagraniami. Pragnę Wam także jeszcze przypomnieć, że cały czas sprzedaję kamizelki eleganckie, jedwabne, jako dodatek do garderoby, do garniturów męskich. No i to w zasadzie tyle na dzisiaj. Korzystajcie z wakacji, korzystajcie z tej przepięknej pogody. Trzymajcie się ciepło. Cześć!